Kamper poniżej 6 metrów, ale dla aż 5 osób? Znalazłem coś dla Was. Słuchajcie, campervany zazwyczaj są dwuosobowe, nawet te czteroosobowe wygodniejsze są dla dwóch osób. A tutaj mamy totalną nowość, czyli campervan, w którym może podróżować i spać 5 osób. Salon jest naprawdę bardzo duży, przede wszystkim dlatego, że jest długi. Nie mamy tutaj ściany z łazienką, to łazienka jest przesunięta do tyłu. Tutaj siedzą dwie osoby, na czas podróży trzecia osoba siedzi w tym miejscu tyłem. W fotelach mamy isofixy, także nie ma problemu z montażem fotelików dziecięcych. No i w szoferce też jest miejsce dla kierowcy i pasażera i tamte fotele są obrotowe. Jak mowa jeszcze o salonie, zobaczcie, 5 osób da radę tutaj zjeść, a na tym ogromnym stoliku, którego do tej pory nie widziałem w takich rozmiarach, w żadnym kamperze nawet, pomieścimy sporo talerzy. W kuchni mamy dwupalnikową kuchenkę gazową oraz zlew i odpowiedniej wielkości lodówkę z zamrażarką. Tutaj mamy kilka szufladek, w których możemy przechowywać jakieś jedzonko. Tu pod lodówką jest szafa na garderobę wiszącą. No i jeszcze nieduża, ale praktyczna szafka na jakieś przyrządy kuchenne. Nad wyjściem standardowo jest panel sterowania i ogrzewanie Webasto, czyli ogrzewanie jest na olej napędowy, a za ogrzewanie wody odpowiada Truma gazowa. Łóżko górne pomieści dwie osoby i rozkłada się tak naprawdę jednym lekkim pchnięciem do góry. Możemy tam też otworzyć sobie takie okienka, które nam albo doświetlą, albo zrobią jeszcze przewiew. Na górze mamy dwuosobowe łóżko, pod materacami są takie listewki, które wpływają dodatkowo na polepszenie komfortu spania. W ścianach bocznych i przednich mamy też takie dodatkowe okienka, które możemy otworzyć. Mamy tutaj też lampeczki z ładowaniem USB. Niestety nie ma tutaj wylotu ogrzewania. Z tyłu znajdują się dwa dodatkowe łóżka, które są łóżkami piętrowymi. Ułożone są w poprzek, ale jeżeli na przykład nie będziecie korzystać z tego łóżka na dole, bez problemu można go wymontować i stworzyć sobie tutaj większą przestrzeń bagażową. Ale zobaczcie, że pod łóżkiem jakby jest jeszcze trochę miejsca, tylko żeby sobie to zagospodarować, trzeba się wyposażyć w odpowiednie skrzynki, w których wszystko sobie poukładacie. No ale tak naprawdę, jeżeli z tego łóżka i tak będzie ktoś korzystał w nocy, to na czas podróży można je złożyć i włożyć tutaj jeszcze więcej bagaży. Ale pamiętajcie, że jeżeli chcecie tych bagaży wozić więcej, to bez problemu do takiego vana montujecie hak i jeździcie z dodatkową przyczepką. Kolejna osoba będzie spała tutaj właśnie w salonie. Przekształca się ten stolik, który jest po prostu łatwo opuszczalny w dół, Trzeba tylko poprzekładać gąbki, także stworzenie tego dodatkowego łóżka nie będzie stwarzało problemu, ale to tylko jeżeli chcecie podróżować faktycznie w 5 osób. Jak chodzi o łazienkę, to jak na takiego campervana jest ona naprawdę ogromna. Jest ona na przestrzał jakby całego pojazdu na szerokość. Żeby się oddzielić od tej części sypialnej z tyłu, mamy takie drzwi harmonijkowe, ale jest tu naprawdę dużo miejsca. Kabina prysznicowa znajduje się po prawej stronie pojazdu i jakby też oddzielamy się drzwiami przesuwnymi. Podwozie to oczywiście Fiat Ducato, tutaj mam od 140 koni mechanicznych, mamy automatyczną skrzynię biegów,
Lampy full LED.
system start-stop i to wszystko dostajemy w pakiecie w cenie poniżej 400 tysięcy złotych brutto. Uważam, że jest to bardzo fajna cena jak na tak krótkiego kampera, bo on ma, pamiętajcie, poniżej 6 metrów, ale zmieści się w nim aż 5 osób. Jeżeli zaciekawił Was ten kamper, to odwiedźcie Transa-M w Pszczynie, ponieważ jest to jedyny egzemplarz w Polsce, który na razie do Polski przyjechał i jest on tutaj pokazywany właśnie premierowo.